Hej, witajcie, z tej strony Kosmeks. Dzisiaj takie będzie wieczorne zamykanie ptaków. Zapalę sobie lampę, o, będzie lepiej widać. Tu gołąbki sobie siedzą. Tak jak widzicie, miały być na sprzedaż. Chociaż nie, bo był film, jak je wypuszczałem, to też prawda. O, gołębie sobie siedzą, o, tam turkot siedzi. No, tu bociek. Zamykamy sobie już na wieczór ptaki. A pójdą mają, czy wyjmowałem? Mają. O, idziemy tutaj do pocztowych. Pocztowe sobie zamkniemy. O, tu widzę, że wodę wylały. Tu samica siedzi. Tutaj coś kombinujecie, czy nie? Nie, chyba. Tu siedzi jakiś. O, przyleciał nowy gołąbek. O, tego nie było. Siwego. Przyleciał. Dzisiaj właśnie widziałem, że siedział z gołębiami. Pomyślałem, że to jest ten. Ale to nie ten. Jak mi był inny trochę i na niebieskiej obrączce widzę, że jest. Czy to znacznik? Co to jest? Jakaś obrączka niebieska. O, jakby to była para, to fajna by była, ładna. Sparować na wiosnę. Ale tej gołębi nawet nie wiem, co mi przylatuje, co nie. Przecież można by było mu kwarantannę taką zrobić ze 2 tygodnie. Ja to, bo teraz pewnie będzie sporo komentarzy, że jestem jakimś łapaczem czy co, że przylatują gołębie. Dla mnie to jest szczerze wywalone. Jeżeli przyleciał, to niech sobie siedzi, ja go nie będę wyganiał. Ale też nie będę robił tak, że jak przyleci, bo robiłem tak na początku, bo chciałem mieć gołębie i tak wychodziło, a teraz, że mam, dla mnie to jest mniejsza o to i jak gołąb przyleci, to jak zostaje, to niech sobie zostanie. A jak nie, to niech sobie leci i gdzie? Tu, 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 tu. Nie tłucz mnie, idź tu. Co się tak boita? No. Dobra. Zamykamy. I no, i jak chce, to niech sobie zostanie. Jak nie będzie chciał, to se poleci. A jak ktoś przyjdzie, powie, że jest jego gołąb, to ja mu go oddam, bo to nie ma sensu, aby potem mieć z kimś jakieś problemy. Tylko też, jak ktoś przychodzi. Krzywo? Jak ktoś przychodzi po gołębie, to musi mieć też jakieś dowody, bo pamiętam sytuację u znajomego. Przyleciał mu gołąb na obrączce, tam na znaczniku czy czymś. Kurde, nie mogę.
O, dobra. Przyleciał na znaczniku i tam napisał, że odda gołębia, który przyleciał do niego, w ręce właściciela, ale za pokazaniem chyba tam papierów czy czegoś tam o gołębie pocztowym. Tam pewnie każdy wie, o co chodzi, ja to się tam w tym nie orientuję. Jedynie co ja chcę, to na wiosnę kupywać obrączki dla gołębi pocztowych z kartami własności. Oj, to może była ta karta własności, nie wiem dokładnie, czy to to, czy to nie to. I ktoś tam do niego pisał, że to jest jego gołąb, że go musi mu oddać i ten, że on po niego przyjedzie. A jak powiedział mu ten, żeby mu pokazał kartę, to powiedział, że gdzieś tam on teraz go w domu nie ma, że nie ma mu kto wysłać zdjęcie tej karty, czy czegoś tam, że i potem mówił, że mu się zgubiła, a potem wysłał z internetu zdjęcie. Chłopak znalazł to zdjęcie, napisał mu, coś tam mu pisał i nie wiem, coś chyba pisał mu, że to jest jego gołąb, że go na policję pozwie, czy coś takiego. Nie wiem, czy tak było dokładnie, czy nie. Ale jakoś wiem, że to tak było w tych okolicach, jakoś tak, jak powiedziałem. I no, więc co prawda to są ludzie, że... Nie bój się, kurka. Tą kurkę próbuję oswoić, ona się tam już powoli mniej boi. Coraz mniej. Ale no też tak jeszcze. Zaraz kurczakom dam wody, bo widzę, że wylały już znowu. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Chyba nic, kury już się kładą do spania. Tu jeszcze do kurcząt. Wody widzę, że macie, to wam tylko wyczyszczę. Trocinę wymienione miały, więc... Dobra. Zamykam. No i to jest tyle, bo tam już... No, pozamykałem. O, taki krótki filmik, 5 minut. To nie wiem, może coś bym jeszcze powiedział, czy... O, to będzie taki filmik wieczorem zamykanie i plany. Wam powiem, co planuję w hodowli. Tu z karzełków, no to chyba każdy... No i taka jeszcze sytuacja, że dzwonił kolega i lampa mi zgasła i jest bez lampy. Z karzełków to zostawię sobie, jak się nazywa, ta parka zostaje i do nich jeszcze dojdzie ten kogutek. Nie wiem, on jest taki biało nakrapiany jakiś taki. I kurka, która jest tam. I to będzie takie statko. Może się dokupię jakieś lawendowe albo inne kurki. To może się do tego statka będzie. Z czubatkami. To czubatki takie statko jak było. Będzie kogucik białoczuba. Gdzie on jest?
Białoczuba, będzie ta czubatka, tam u góry czubatka, o ta kurka, jedna kura tam z tyłu. I z tych młodych, co wyrośnie, to jeszcze one będą. Z Feniksów takie same statko, chyba że dokupię srebrne, to będą jeszcze srebrne. Oddzielnie. U kochinów planuję jeszcze wziąć statko takie same, jak było w tym roku. Jest tam sporo strat, bo mi parę kurek zdechło, kilka zginęło chyba. Nie, na pewno mi jedna zdechła. I no. Planuję jeszcze dołączyć do nich te dwie kurki. Bo ta złota jest ładna, a ta ma fajną barwę. Co tu jeszcze? Tą kokoszkę planuję dać, bo ona ładnej budowy widzę, że jest. Łapcie ma fajne, duże. O, jak to by ktoś pytał, ten kogucik, tego kogutka mogę sprzedać z tą kurką w parze. Tylko kogucik jest młodszy liliputki. Kurka już jajka znosi. I ten by był kurka by była do stada. Z Feniks, z tych, z kochinów tu jeszcze. O, są ładne, tak jak na przykład ten by pewnie został. I tam widziałem jeszcze kilka sztuk jest takich ładnych. O, tu jest drugi. Tam z tyłu jeszcze jest ładny taki biały. I one by też zostały. Sebrytki to by była para. Chyba że dokupię jeszcze jakieś kurki. Kochiny miniaturowe likwiduję. Co tam jeszcze? Chyba wszystko z tego co... Koguta Wyandotte likwiduję. A, jeszcze o te kurki czubatek by poszły do stada czubatek. Te feniksy nie wiem, co zrobię jeszcze z nimi, czy je sprzedam, czy co. Kogut lokowany pójdzie albo do niosek, albo planowałem go dać na przykład do kochinów, czy nie, jakoś takie, żeby fajne miksiki porobić. Ale pewnie go dam do czubatek. I z czubatkami porobię miksiki, to i tak są kury miksy, więc z czubatkami fajne kurki by powychodziły. A potem bym go dał do niosek i z nioskami bym robił takie miksy. No i dobra, to będzie tyle. Już jest parę minut, to film będzie dłuższy. Więc dzięki za oglądanie, do następnego. No i cześć.